Hej, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapek na moim kanale. Dzisiaj mam zdrapeczki o wartości 55 zł i mamy w sumie mało, ponieważ 4 zdrapki, no ale nominały zaczynają się od 5 zł, a kończą na 20, więc no jest troszeczkę tego drapania, jest troszeczkę tych emocji, ponieważ mamy tak, zdrapeczkę za 20 zł, tym razem nie szybki milion, ale giga życie. Postanowiłam dać tej zdrapce jeszcze jedną szansę, ale jakoś ja osobiście raczej nie mam w niej szczęścia. Premia 777 za 10 zł, zdrapka, którą bardzo lubię, ale ona mnie średnio. Pół miliona w banku, całkiem szczęśliwa dla mnie zdrapka, góra kasy, średnia zdrapka. Neonowe 7 też jakoś tak, nie wiem, jakoś tak drapałam całą paczkę na urodziny, mam nadzieję, że pamiętacie. No ale jakoś tak nic takiego nie wygrałam, 20 zł to był maks. Więc może dzisiaj coś ta zdrapeczka fajnego nam wyświruje. Sprawdźmy, musimy oczywiście znaleźć siódemkę, aby coś wygrać. Mamy 5, 2, mamy czerwone 7, no proszę, a jednak 6, 5, mamy diament. Uuu. Fiu, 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 proszę Państwa, no po raz pierwszy, no pomijając to, że drapałam tą paczkę. Całą paczkę tej zdrapki, to nigdy w pojedynczej sztuce nie widziałam diamentu, a tutaj mamy, proszę Państwa, i czerwone 7 i diament. Wow, wow, wow. Czy coś się jeszcze nam sumuje? Aż się boję. 6, 8 oraz 9. A ja tak mniej więcej chyba wiem, co się kryje pod tą kombinacją i już się strasznie cieszę. Sprawdźmy to dokładnie. Mamy 10 zł pod diamentem, co nam daje 30 zł. A pod siódemką mamy 10 zł, czyli 2 razy 10 daje nam 20 plus 3 razy 10, 50 zł na tej zdrapce. Nawet w diamentowym 7 też były takie literki kontrolne. H, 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 mamy 50 zł na tej zdrapce. Po prostu coś niesamowitego. Ech, nie wiem, jak to ubrać w słowa. Pięknie, pięknie. Po prostu wystarczy powiedzieć, że ta zdrapka nie jest wygrywająca i coś przyniesie. 50 zł na neonowym 7. Ja nie mam po prostu słów. Więc dobra, moja zdrapka, w której w sumie nic nigdy nie wygrałam, góra kasy. Mam nadzieję, że ta zdrapka to słyszała i coś ciekawego mi tutaj da. Mamy tak, 24, 16, 47, 26 oraz 36 to nasze wygrywające liczby.
Mamy tak 3, no na razie bez polotu. 38 też nie mamy. 44 też nie. 4 za nisko. 43 nie mamy. 27 nie ma. 13, no chyba nie w każdym przypadku to działa niestety. 15 blisko, 23 blisko, ta. 39 nie mamy. 9 za nisko. 48 blisko, no jakoś tak. 37 też blisko. 5, 8 za nisko. 21, 42, 35 blisko, 28 oraz 40, więc tu jest akurat pustka. Więc no niestety góra kasy jak zwykle. Ale ta neonowa siódemka jest po prostu kozak. Aż ją tak ładniej dodrapię, abyście ją widzieli dokładnie. No po prostu jestem w szoku, nie wiedziałam, że kiedykolwiek to spotkam. I to jeszcze na odcinku. 50 zł na neonowym 7. Wow, wow. No w sumie fajnie, jakby coś jeszcze dzisiaj wygrywało, ale w razie jakby to jestem w miarę tak spokojna. Ok, pół miliona w banku, mamy 35, mamy 9, mamy 18, mamy 14 oraz 39 to nasze wygrywające liczby. A mamy tak, 33 to nie to, 32 to też nie to, ale mamy złoto. Oh my goodness. Ciekawe, czy coś się jeszcze sumuje i się sumuje. Mamy 35, więc mamy już dwie wygrywające pola, dwa wygrywające pola, a dopiero jesteśmy nawet nie w połowie zdrabki. 17 blisko, 12 nie mamy, 19 też nie, 26, 2 nie mamy, 36 blisko, 11 nie mamy. Mamy kolejne złoto. Mamy kolejne złoto. Co jest? Co jest? 23 nie mamy, szóstki nie mamy, szesnastki nie mamy, 40 nie mamy oraz ostatnia szansa to jest 9. Wow! Teraz pytanie, czy się kryje pod tym znowu 50 zł, czy jest to coś innego. 10 zł, 10 zł, 10 zł, 10 zł i 10 zł. Mamy 50 zł na zdrabce, pół miliona w banku. Ludzie, czaicie to? Czaicie to? Bo ja nie bardzo. Mamy już stówę, a jeszcze dwie duże zdrabki przed nami. Jak na razie tylko góra kasy.
Ech, nie wygrywała. No to premia. 3 siódemki. Czy znajdziemy jakąś siódemkę? Mamy arbuz, wiśnie, koronę, trefl, worek i wiśnie, winogrono, pik i śliwka, kier, trefl oraz worek, kwiat, biedronka i worek, trefl, biedronka i korona, arbuz, wiśnie i biedronka. Jakoś jak już po siódmej grze nie ma siódemki, to powątpiewam w wygraną. Tutaj też pusto, pusto, ale mamy siódemkę pod ostatnią grą. LOL, 10 złotych, ale jest pod ostatnią grą, a jednak nie ma w co wątpić. Wow. Wow, aż się boję tego giga życia. Nawet nie wiem, czy chcę, żeby to było przegrane, czy może lepiej, żeby było pusto, bo jeszcze padnę na zawał. Nasze wygrywające liczby to 60, 50. Jakby było 40, no mamy 29, 7 oraz 27, więc sprawdźmy, co tutaj na nas czeka. Mamy tak 45, 9, 49, więc takie trochę mini trolle się wkradają, 8 też mini troll, 38, 32, mamy 7. Nie, to się nie dzieje, naprawdę. 51, 2. Mamy kolejne 7. Co jest? Ja już siebie się boję ostatnio. 21 nie mamy. 30 nie mamy. 42. Gigarok. Przez chwilę tak mi się mózg wyłączył i myślałam, że tak też jest ten symbol do szukania, że mamy jakiś symbol, no ale jeden gigarok nam nic nie daje. 14 nie ma, 39 nie ma, 53 nie mamy, 28 blisko. No takie trollololo, ale mamy dwie wygrywające liczby. 52, 44 i trzy ostatnie szanse. 41, 1 oraz 25, więc mamy dwie wygrywające liczby i to były szczęśliwe siódemki. Tutaj mamy 20 zł, a pod drugą siódemką też 20 zł, więc mamy 40 zł na tej zdrapce, tak? Nie mam pojęcia, czy MMM to jest 20 zł. Przejrzę tę zdrapeczkę, zaraz się odezwę. O, tak, na moje oko jest spoko. <laughs> Lol, rymuje. Więc zdaje mi się, że nic więcej nie ma. W razie co, to się dowiem albo od Was, Albo od pani z kolektury, bo najprawdopodobniej wrzucę ten odcinek trochę z opóźnieniem, więc ewentualnie dam w opisie jakiś taki synk albo coś, no ale wygląda mi na to, że mamy 40 zł. Jak się nie mylę, mamy dzisiaj na odcinku 160 zł w zdrapkach. Tylko jedna zdrapka była przegrana i to ta zdrapka. A tak to wszystko było aż mi się wszystko leci. Ale no, nie dziwcie się. <laughs> Ponieważ to jest po prostu jakiś hardcore, to jest jakaś masakra. Pozytywna oczywiście, ale no... Nie wiem, co się dzieje naprawdę, ponieważ mamy no, 150 zł na wydane 55, tak? 20, 30, 40, 55 zł. 150. Nie wiem, jak to skomentować. Jestem po prostu mega szczęśliwa i mega zszokowana. No więc <laughs> na pewno nie macie co się martwić. Kolejne odcinki powstaną. Jest naprawdę dobrze. Jest fajnie. I dajcie tę łapkę w górę, dajcie miły komentarz, no. Ech, no po prostu, no, nie wiem, no zabrakło mi słów, nie wiem jak to komentować, po prostu jestem taka szczęśliwa, że aż, uff, no nie wiem, no nie wiem. Dobrze, więc może w takim układzie się przymknę i zaproszę Was do kolejnego odcinka, który już na pewno niedługo wkroczy na mój kanał. Dajcie subika, dajcie łapkę w górę i widzimy się już niedługo. Hej!